Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj dla Was przychodzę z nowym filmem na tym kanale. Tym razem będzie to film chyba całkiem szybki, ponieważ tym razem na szczęście nie mam tutaj wielu książek, chociaż szczęście, nieszczęście. Jest to film pod tytułem Książki, które mam już na swojej półce od jakiegoś czasu, ale jeszcze nie udało mi się ich przeczytać. Będą tutaj różne powody, oczywiście wszystkie Wam powiem. I tak, i jak już mówiłam, nie ma tych książek dużo, bo jest tylko tych książek 4, więc zobaczymy. Może akurat w czasie filmu mi się jakaś przypomni, którą mogłabym tutaj dać. Zobaczymy. I tak, tym pozytywnym akcentem możemy zaczynać, więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, na sam początek seria, która jest bardzo popularna teraz na BookToku. I jest to książka The Inheritance Games. W ogóle śliczna jest ta okładka, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. I tak, może na sam początek opowiem Wam o fabule pierwszego tomu. Mamy tutaj Avery, która tak naprawdę no, jest taką normalną nastolatką, może nawet nie normalną w tym sensie, że no, nie ma ona za dużo pieniędzy, mieszka ona ze swoją siostrą lub nawet przybraną siostrą, już nawet dokładnie nie pamiętam. I pewnego razu do jej szkoły przychodzi pewien mężczyzna, który jej mówi, że niedawno umarł znany miliarder i w testamencie pojawia się jej imię i nazwisko i ma ona zostać odczytana na tym testamencie, dlatego ona przyjeżdża do pewnej wielkiej luksusowej willi, tam jest dziadek właśnie pięciu jego wnuków Hawthorne'ów, nie wiem, czy ja to dobrze wymówiłem, przepraszam. I wiecie, każdy się domyśla, że to oni odziedziczą całą fortunę, a nagle się okazuje, że tak naprawdę dostaje ją nasza główna bohaterka, czyli Avery i ona musi tam, ma za zadanie, żeby mieć tą całą fortunę, musi tam pozostać cały rok i potem jakby wiecie, może sobie hasać gdzie chce. I w tamtym czasie odkrywa właśnie z braćmi Hawthorne'ów, dlaczego akurat jej przepisali ten majątek. Dlaczego nie przeczytałam trzeciego tomu? Ponieważ jak wiecie, i mi się naprawdę bardzo podobał tom pierwszy. Ekscytowałam się nim, bardzo mi się podobał. Po prostu przeżywałam mnóstwo emocji, była to bardzo inteligentna książka. Niestety drugi tom już był mocno, mocno średniawy, naprawdę mi się nie podobał. Była to niestety jedna z gorszych książek tego roku. Bardzo mnie nużyła, domyślałam się wszystkich plot twistów. Była po prostu to książka nudna, moim zdaniem totalnie niepotrzebna, bo jak dla mnie to nie wnosi prawie nic dla fabuły. Po prostu nie podobało mi się to, że skupiliśmy się głównie na tych braciach, a nie na samej Avery, bo ona powinna być najważniejsza dla tej fabuły. Też jak już mówiłam, przewidziałam, kiedy się wydarzyły jakieś tam plot twisty i po prostu to było bardzo płytkie, już po prostu jak było ostatnie 50 stron, to ja się zastanawiałam, czy po prostu nie przerwać tej serii, po prostu tej książki, bo Była to bardzo dla mnie męczące przeżycie, dlatego bardzo, bardzo się lękam trzeciego tomu, ponieważ tutaj nie ukrywam, troszeczkę zaczęłam, ale to wiecie, jestem na stronie 32, więc prawie jeszcze nic nie mogę określić, ale i tak bardzo się boję, że ponownie się zawiodę, że no to już nie będzie po prostu to samo, ale no muszę się za to w jakimś czasie w końcu zabrać, ponieważ fajnie by było mieć dokończoną serię, chyba, bo teraz wyszedł ten jakiś dodatek, nie wiem, czy on się tak zaliczy do serii jako kolejny tom, ale tak, bardzo mi szkoda, ponieważ pierwszy tom naprawdę pokochałam. Mam nadzieję, że trzeci jednak z trzeciego tomu wróci moja miłość. I powiedzcie, czy jeśli czytaliście trzeci tom, to powiedzcie, czy warto, czy średni, znaczy zależy, oczywiście zależy, ale byłabym wdzięczna, gdybyście dali mi waszą opinię. Teraz książka, o której naprawdę ja ją kupiłam rok temu na krakowskich targach, czyli już minął okrągły rok, nawet już rok i parę dni. I jest to Teraz i na zawsze. I możecie się zapytać, dlaczego ja kupiłam tą książkę. Kupiłam ją dlatego, że jeśli widzicie tutaj ten znaczek, to już wiecie, że są to autorzy Trzech kroków od siebie. A jak wiecie, ja Trzy kroki od siebie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo kocham całym sercem. Dlatego stwierdziłam, że tą książkę też kupię, bo no wiecie, jak Trzy kroki od siebie złamał mi serce, to mam nadzieję, że z tym będzie podobnie. I na sam początek może opowiem Wam troszeczkę o fabule. Mamy tutaj Kimbera i Kyle, którzy przez wszystkie lata liceum byli zgraną parą, od zawsze byli po prostu, wiecie, jak się patrzyło na nich, to po prostu się myślało, to jest prawdziwa miłość, ale pewnego razu i to na ostatnich ich dyskotece szkolnej Camberly z nim zrywa, totalnie niespodziewanie, nikt nie wie dlaczego. I to się dla nich obydwóch kończy bardzo dramatycznie, ponieważ kiedy wracali do domu, prawdopodobnie się pokłócili lub wpadli w poślizg i wydarzył się wypadek samochodowy. Dziewczyna nie żyje, a chłopak, czyli Kyle, jest naprawdę bardzo, bardzo mocno poturbowany. I Kyle tak naprawdę nie wie, co ze sobą zrobić, ponieważ miał dziewczynę, która go nagle rzuciła, potem jeszcze zginęła w wypadku samochodowym, nie ma jak z nią tego wytłumaczyć, ale pojawia się w jego dziewczyną pewna dziewczyna, bardzo przepraszam, że tak patrzę. Tak, pojawia się w jego życiu dziewczyna o imieniu Marley, która też jest zraniona po tęsknocie z jakąś osobą i nasze dwie zranione dusze się spotykają. Tak naprawdę nie wiem, czemu ja tego jeszcze nie przeczytałam, ponieważ wy widzicie, jak to wygląda.
Wy widzicie, jak to ma bardzo mało tekstu na... Ej. Dobra, może ja się za to za niedługo zabiorę, bo to ma strasznie mało tekstu na stronie. Tylko wiecie co, ja się chyba po prostu trochę boję, że ja się na tym zawiodę, bo no jednak mimo wszystko wiem, że to jest osobna książka i całkowicie o czymś innym, ale boję się, że to po prostu nie dorówna tak czymś tak świetnym, jak miało w sobie Trzy kroki od siebie. Po prostu chyba się tego boję, ale naprawdę chciałabym to za niedługo zacząć, mimo to jakoś bez przerwy ta książka mi uciekała z biblioteczki, uciekała mi wzrokiem. Czasami po prostu o niej totalnie zapominałam, tak, no nie wiem, widziałam ją tylko z grzbietu, ale jakoś nigdy nie myślałam o tym, żeby ją zacząć. Nie wiem czemu tak bardzo się odsunęło od mojego TBR-u, ale tak, macie tutaj to cudo i powiedzcie, czy jest tak samo dobre poziomem jak Trzy kroki od siebie, bo jeśli powiecie, że było tak samo genialne, to możliwe, że wcześniej się za to zabiorę. Next książka, którą dostałam na Mikołajki klasowe i która jest właśnie z motywem zimy, której akcja się dzieje w styczniu z feriami i jest to Greenglass House. W ogóle fun fact, moja siostra ma jakby drugi tom jakby tej serii, ale wydaje mi się, że to jest chyba o innych bohaterach, czy coś takiego w tym samym hotelu. Chyba nie jestem pewna, mówiąc szczerze. A już Wam powiem o opisie. Mamy tutaj głównego bohatera, który się nazywa Milo i Milo jest synem właścicielów właśnie tego hotelu wypoczynkowego, czyli Greenglass House. Ferie jest tam zawsze najwięcej osób, jest zawsze najciekawiej, ponieważ no jednak ferie zimowe, każdy wie, że takie ładne widoki to na pewno mnóstwo osób tam będzie chciało przyjechać. I nasz Milo, wydaje mi się, że odkrywa jakąś tajemnicę, musi rozszyfrować wskazówki i rozwikłać treść mrocznych tajemnic, aby odkryć prawdę o Greenglass House i o nich samych. Tak to się wszystko zaczyna. Powiem Wam, że to się zapowiada naprawdę całkiem ciekawie i <laughs> też ponownie nie wiem, czemu się za to zabrałam, nie zabrałam. Możliwe, że jest szansa taka, ponieważ oglądałam pewnego razu stary vlog zaksiążkowanych i tam Tola mówiła, że ogólnie no książka sama w sobie nie była jakoś fenomenalna, że to, no była taka sobie, ale zakończenie bardzo jej się podobało. Troszeczkę chyba zniesmaczyło mnie to, że Tola stwierdziła, że cała akcja jest trochę taka nudnawa, więc nie wiem, zobaczymy, jak mi się to spodoba. Też jakby tutaj ponownie, jeśli czytaliście tą książkę i polecacie, to powiedzcie mi, że polecacie tą książkę i może na następny rok, jak mi się ją uda przeczytać, wleci na polecajki zimowe, więc wiecie, jakby w tym roku też od razu powiem, w tym roku nie będzie polecajek zimowych, bo nie mam na tyle książek, żebym mogła zrobić takie polecajki, więc tak. Mam nadzieję, że się za to zabiorę, bo Jest szansa, że mi się to spodoba. Po drugie jest to wydawnictwo Dwukropek, które ja bardzo lubię, bo no jest bardzo <laughs> fajnym i przyjemnym wydawnictwem, więc tak, mam nadzieję, że się za to za niedługo zabiorę. Oraz ostatnia książka, tym razem Wam już nie będę mówiła, please przekonajcie mnie, bo ja muszę sama po prostu poczuć, że to jest to, że to jest czas, żebym ja to przeczytała. Jest to drugi tom, Zanim wystygnie kawa. Ja tutaj sobie to wyciągnę, znaczy może Wam po prostu pokażę, bo ja mam takie w grubym wydaniu, bo bardzo mi się to podobają z obwalutą. I tak, chyba fabuły Zanim wystygnie kawy nie muszę Wam przedstawiać, bo naprawdę była to swoimi czasy bardzo popularna książka, więc chyba nie muszę. I dlaczego nie przeczytałam jeszcze drugiego tomu, skoro chyba nawet jest krótszy niż pierwszy? Powód jest taki, że w pewnym momencie swojego życia totalnie straciłam chęć na literaturę japońską. To jest albo japońska, albo azjatycka. Tutaj nie jestem w 100% pewna, ale to jakby nie jest zbytnio ważne, ponieważ po prostu totalnie straciłam chęć na właśnie takie japońskie, koreańskie imiona i jakoś na ten styl pisania. To też jest literatura piękna, a jakoś chyba na razie nie mam wielkiej ochoty na literaturę piękną, mimo że pierwszy tom był naprawdę spoko, to nie wiem, jakoś drugi tom mnie troszeczkę zniechęca. Już szczerze mówiąc, bardziej wolałabym się teraz zabrać za trzeci tom, bo słyszałam, że w trzecim tomie mamy jakąś nową kawiarnię i wszystko nowe, więc to już ciekawie, no ale muszę przebrnąć przez ten tom. Ja też nie jestem osobą zbyt wrażliwą, więc no wiecie, jakby wiem, że te książki mnie nie poruszą tak emocjonalnie, jak innych by mogły poruszyć. No i tak, ale obiecuję Wam, już mówiłam to parę razy, ale obiecuję Wam, że jeśli najdzie mnie ochota na literaturę japońską czy azjatycką, no nie wiem, jak to się nazywa, <laughs> przepraszam Was, a to obiecuję, że się za to zabiorę wtedy. <laughs> Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Wiem, że on jest dosyć króciutki, ale na moje szczęście nie miałam dużo takich książek, które miałyby potrzebę dostać się do tego filmu, więc tak, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dajcie mi koniecznie znać, jakie są u Was książki, które bardzo już długo stoją na biblioteczce, a jeszcze nie zdarzyło Wam się ich przeczytać. I tak, tym pozytywnym akcentem się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy, trzymajcie się, cześć!